Cześć, z tej strony Mateusz z NIVISS. Dzisiaj pokażę Wam główne różnice pomiędzy złączami Amphenol a Jnicon. Oba to są złącza szczelne o klasie szczelności I P sześćdziesiąt osiem. Zapraszam do materiału.
Złącza tego typu wykorzystuje się wszędzie tam, gdzie połączenie elektryczne narażone jest na działanie wilgoci. W przypadku produktów firmy NIVISS są to oprawy gruntowe oraz projektory. Główną różnicą jest to, że złącze Amphenol jest zdecydowanie większe od konkurenta. Oba złącza występują w wersji dwu- oraz trzystykowej. Dostępne są również w innych wariantach, jednak wtedy ich specyfikacja znacząco się zmienia, dlatego w tym odcinku skupimy się na tych dwóch typach. Konstrukcja złącz wygląda na bardzo zbliżoną. Składają się z takiej samej ilości elementów plastikowych, a sam plastik wydaje się być niemal identyczny. Pierwszą różnicą, jaką możemy zauważyć, jest ilość uszczelek. W złączu Jnicon z każdej strony jest jeden o-ring, gdy w złączu Amphenol są dwie uszczelki na stronę. Uszczelnienie dwustopniowe zwiększa bezpieczeństwo w przypadku, gdy jedna z uszczelek się podwinie lub gdyby dostał się pod nią jakiś paproch. Kolejną różnicą jest miejsce umieszczenia oznaczeń poszczególnych linii. W złączu Amphenol oznaczenia umieszczone są na górnej powierzchni i są dobrze widoczne. W złączu Jnicon oznaczenia są ulokowane obok śrub, przez co po odkręceniu śrub stają się całkowicie niewidoczne. Następną różnicą jest metalowy element służący do zapewnienia połączenia elektrycznego. W złączu Jnicon przypomina ten używany w tradycyjnych kostkach elektrycznych, a jego otwór jest na wylot. Co ciekawe, element metalowy w tym złączu można wyciągnąć. Taka konstrukcja sprawia, że w przypadku dostania się wilgoci z jednej strony, wilgoć może swobodnie przedostać się na drugą stronę, a po żyłach przewodu może dostać się do podłączonego urządzenia. W złączu Amphenol otwór w metalowym łączniku jest toczony i nie jest przelotowy, a samego metalowego elementu nie udało mi się wyciągnąć. Dzięki temu, nawet gdyby wilgoć dostała się z jednej strony, nie przedostanie się dalej i nie uszkodzi podłączonego z drugiej strony urządzenia. Każde ze złącz wymaga innego narzędzia, aby przykręcić śrubunek. Do złącza Amphenol możemy użyć wkrętaka płaskiego, tak zwanej neonówki, lub końcówki krzyżowej P H jeden. Do złącza Jnicon potrzebny będzie imbus półtora.
W złączu Amphenol śrubunek nominalnie jest odkręcony, dzięki czemu od razu możemy włożyć przewody i je dokręcić. W złączu Jnicon ze względu na rozmiar śrubunek nominalnie jest dokręcony, dlatego najpierw należy go odkręcić. Gdybyśmy chcieli sobie wcześniej przygotować złącza i odkręcić śrubunek, należy pamiętać, aby nie zakręcać takiego złącza. Śruba wystaje poza obrys otworu i podczas nakręcania można uszkodzić gwint nakrętki. Niezależnie od producenta złącza należy dopasować długość przewodu do złącza w taki sposób, aby uszczelka zadławienia całkowicie opierała się na oponie przewodu. Końcówki należy w odpowiedni sposób zarobić. Można je pocynować lub zakończyć tulejką. Tak przygotowane złącza można zakręcić. W pierwszej kolejności przykręcamy element korpusu, a następnie nakrętkę dławnicy. Tylko poprawnie zmontowane złącze będzie służyło latami. Podsumowując, różnice pomiędzy złączami są znaczące. Jeżeli zależy Ci na niewielkim złączu lub szukasz oszczędnego rozwiązania, z pewnością wybierzesz złącza Jnicon. Jeżeli wielkość nie jest przeszkodą, a zależy Ci na połączeniu najwyższej jakości, z pewnością wybierzesz złącza Amphenol. Nie powiem, jakie rozwiązanie jest najlepsze dla Ciebie, ale mam nadzieję, że po tym filmie dokonasz świadomego wyboru. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam, Mateusz.